Cześć! Dzisiaj zrobimy kruche ciasto z owocami i bezą. Zapraszam do przygotowania tego pysznego ciasta. Blaszkę wykładamy papierem do pieczenia. Przygotowujemy kruche ciasto. Do miski wkładamy margarynę, wsypujemy cukier i całość wyrabiamy mieszadłami hakowymi. Teraz dodajemy stopniowo po jednym żółtku, cały czas miksując. Następnie dodajemy stopniowo mąkę, proszek do pieczenia i śmietanę. Tak wygląda wyrobione kruche ciasto. 1/4 ciasta wkładamy do zamrażarki, śliwki drylujemy. Pozostałe ciasto wykładamy na wcześniej przygotowaną blaszkę i na nie wykładamy owoce. Ja daję śliwki. Przygotowujemy bezę. Do naczynia wlewamy białka i dodajemy do nich szczyptę soli. Białka ze szczyptą soli ubijamy na sztywną pianę. Gdy białka są już ubite na sztywną pianę, cały czas miksując dosypujemy stopniowo cukier kryształ. Tak wyglądają białka ubite z cukrem. Do białek ubitych z cukrem stopniowo dodajemy budyń śmietankowy, za każdym razem dokładnie mieszając. Tak wygląda gotowa masa bezowa. Masę bezową wykładamy na śliwki. Na masę bezową ścieramy zamrożone ciasto na dużych oczkach tarki. Wkładamy do piekarnika na drugą półkę od dołu. Ciasto pod koniec pieczenia trzeba obserwować. Tak prezentuje się gotowe ciasto. Bardzo dziękuję za oglądnięcie filmika i zapraszam do zrobienia tego pysznego ciasta. Pozdrawiam, Jakub Pracuch.